Dzisiaj dowiesz się, jak napisać program sprawdzający, czy wpisana liczba jest podzielna przez 5. Rozpoczniemy nowy projekt, klikając na New REPL, wybieramy Python oraz nazywamy nasz projekt. Sprawdzanie podzielności danej liczby przez 5 sprowadza się tak naprawdę do ustalenia, czy reszta z dzielenia tej liczby przez 5 jest równa 0. I dzisiaj właśnie na tym się skupimy. Stworzymy funkcję o nazwie wynik dzielenia. Przy użyciu parametrów takich jak wartości zmiennej a oraz 5. Przy czym a to będzie nasza liczba, którą my jako użytkownicy będziemy wprowadzać, a 5 jest to liczba, przez którą będziemy sprawdzać podzielność, czyli czy nasza liczba dzieli się przez 5. W ten sposób sprawdzimy podzielność podanej liczby przez 5. Zrobimy to za pomocą funkcji. Ona się zaczyna przez początek def. Opiszmy teraz, jak ona jest zbudowana. W nawiasach znajduje się lista parametrów funkcji. Odpowiednio jest to wartość zmiennej a oraz liczba 5. Natomiast kolejny wiersz to treść funkcji. Operator modulo, który już znamy, wyznacza nam resztę z dzielenia i zwraca rezultat. I zwrócenie rezultatu to jest return. Następnie wpisaliśmy naszą zmienną a. Jest to zmienna typu integer i z możliwością wpisania liczby przez użytkownika, czyli niezbędny jest input. Dalej wpisujemy to, co ma zostać wyświetlone dla użytkownika, czyli print. I co powinno się tam pojawić. Print reszta z dzielenia i dalej wartość a, a dalej kolejny print przez 5 wynosi i odstęp po to, żeby nam odpowiedni wynik mógł się dalej pojawić, żeby tekst się ze sobą nie zlewał. W ostatniej linii znowu przywołujemy naszą funkcję. Wpisujemy print, wynik dzielenia i w nawiasie wartości zmiennej a oraz 5.
Sprawdzamy teraz, czy nasz program działa. Działa. Widzimy, że wyznacza nam resztę z dzielenia, jednak nie chcemy, żeby to było w paru różnych liniach. Wolelibyśmy, żeby ten wynik wyświetlał się w jednej linii, tak żeby był przyjemniejszy dla oka i przyjemniejszy dla użytkownika. Dlatego na końcu linii szóstej i siódmej naszego kodu wpisujemy parametr end. Jest to parametr końca i on pozwala na to, żeby wyświetlić cały ten tekst, który powinien zostać wyświetlony w jednej linii. Już widzimy różnicę. Dzięki temu widzimy całość w jednej linii. Kolejny krok, jaki możemy zrobić przy sprawdzaniu dzielenia, jest to wykorzystanie pętli if-else. I jest to pętla, którą już znamy i którą także można wykorzystać do sprawdzenia, czy dana liczba jest podzielna przez 5 lub nie. Dlatego wpisujemy na samym początku if zmienna a jest modulo 5 i podwójny znak równości 0, dwukropek. Wtedy wyświetla nam się print, tak, liczba jest podzielna w domyśle przez 5. W przeciwnym wypadku else print nie, bo dana liczba nie jest podzielna. W domyśle nie jest podzielna przez 5. Sprawdzamy nasz kod dla liczby, którą znamy i wiemy, że na pewno jest podzielna, na przykład 100, a kolejną próbę powinniśmy zrobić dla liczby, o której wiemy, że na pewno nie jest podzielna przez 5. I widzimy, że nie jest podzielna. Aby komunikat naszego programu był jasny, możemy dopisać w wyświetlonych komunikatach, że nasza liczba jest podzielna konkretnie przez 5, tak żeby użytkownik wiedział, czego dotyczy program i tak, żeby nasz program był jednoznaczny. Powinniśmy znowu sprawdzić, czy wszystko działa i widzimy, że wszystko wyświetla się prawidłowo.